A na samym końcu chciałbym jeszcze znominować do challenge'u Nathaze, mojego serdecznego przyjaciela, Loleczkową, miłą koleżankę, która też e, coś tam nagrywa, więc pewnie to nagra. Możliwe, że kochany Cyberwolf by tutaj coś e, mógł sprezentować, jak wali wiadro w Minecrafcie. Oj tak. No i takiego na przykład Purposza, właściciela serwera brodaci kropka net, mógłby nagrać, jeżeli oczywiście by to oglądnął. Jak nie, to zaraz mu tam jakoś to przekażę. <laughs> No i tutaj jeszcze xCassx, taka najlepsza moderatorka, polecam, lubi łowić. E, tutaj jeszcze jest takiego SauRoQa, najlepszy moderator. No i na samym końcu chciałbym nominować X O Dying, czyli inaczej jestem podłoga Paweł. Powodzenia!